Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu, nagraniu, Państwo będziecie widzieli to na żywo, programu Kiszmasz, Business in Brief, w którym mówimy o tworzeniu biznesu, próbujemy inspirować do sukcesu w biznesie, tak jak to robimy w Briefie już od, od dwudziestu pięciu lat. I dziś porozmawiamy o czymś, i tego tematu do tej pory nie, nie bardzo dotykaliśmy i w kontekście biznesu, a szczególnie w kontekście młodego biznesu i tego, co się na rynku w tej chwili dzieje i jest najpopularniejsze. Na temat powiemy sobie, mam nadzieję, trochę ciekawych rzeczy na temat otoczenia prawnego, w którym robimy biznes. A bezpośrednia przyczyna jest taka, że moim gościem jest Tomasz Rytlewski, adwokat, prawnik. Ja tylko zrobię jeszcze taką krótką, taki wstęp. Myśmy się poznali ile? Trzy tygodnie czy dwa tygodnie? Dwa tygodnie temu w Krakowie, bo ty pochodzisz z Krakowa.
Zgadza się.
I obaj byliśmy na takiej super ciekawej konferencji Invest C A F S, którą, którą organizuje między innymi Telewizja Biznesowa i Comparik. I tam y, zaczęliśmy rozmawiać, ale jeszcze powiemy bliżej na temat i szerzej na temat tego, jaki był powód. Ja tam uczestniczyłem, jak być może pamiętasz, w takim, w takiej debacie na temat sztucznej inteligencji, A I, zagrożenia i szanse, jakie daje sztuczna inteligencja. I potem o tym zgadaliśmy się i tak naprawdę zaproponowałem głównie z tego powodu rozmowę z tobą. I chciałbym cię zapytać, bo te jest bardzo dużo obaw z punktu widzenia praw autorskich, szczególnie praw autorskich. Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Witaj, dziękuję po pierwsze za zaproszenie. Bardzo mi e, miło, że możemy chwilę na ten temat, zwłaszcza na ten temat porozmawiać, mm, bo jest to temat, który jest rzeczywiście interesujący nie tylko ze strony biznesowej, ale szalenie interesujący również ze strony prawnej.
Mhm.
Zwłaszcza, że otoczenie prawne aktualnie, otoczenie w Polsce, szerzej w Unii Europejskiej na płaszczyźnie A I zmienia się dość diametralnie, czy zmieni się diametralnie w tym roku.
Mhm.
Między innymi dzięki uchwaleniu przez Parlament Europejski tak zwanego A I Act, czyli rozporządzenia regulującego rynek sztucznej inteligencji.
Mhm.
Jest to dokument czy akt prawny, który, co warto podkreślić, będzie znajdował zastosowanie bezpośrednie na terenie całej Unii Europejskiej, więc będzie to, co zostało tam napisane, dotyczyło wszystkich krajów, wszystkich podmiotów, wszystkich przedsiębiorców.
Czyli nie jakieś zalecenie, tylko akt.
To nie są zalecenia, to nawet nie jest dyrektywa, która dopiero wymaga wprowadzenia do porządku prawnego w każdym poszczególnym kraju, tylko jest to narzucona przez Unię Europejską, narzucona może jest złe słowo, bo zawiera ładunek pejoratywny, no niemniej tak to jest, tak?
Tak.
Bezwzględnie obowiązujące przepisy na całym terytorium Unii Europejskiej.
Tak.
Uchwalenie tego dokumentu, czy w ogóle dyskusja na temat A I wśród prawników również, to też jest dyskusja na temat po pierwsze obaw, na temat możliwości, potencjału, no ale również na temat bardzo wielu zagadnień prawnych, o których musimy rozmawiać zupełnie z nowej perspektywy, której do tej pory nie musieliśmy w ogóle poruszać, nie widzieliśmy jej w ogóle.
Mhm.
Przykład prawa autorskiego jest świetnym przykładem, który podałeś, no, z uwagi na dwie bardzo istotne i niepokojące środowisko przede wszystkim twórców, dwa elementy, mianowicie element zagrożenia, które może stwarzać sztuczna inteligencja dla prawa autorskiego, czy dla rozwoju praw autorskich i rozwoju interesów twórców, a z drugiej strony też szalenie ciekawy i nowy temat, to jest temat podejścia do tego, co sztuczna inteligencja kreuje.
Tak.
Mamy szereg systemów generatywnej sztucznej inteligencji przede wszystkim, na przykład Midjourney, ale to nie tylko, które tworzą obrazy na przykład.
Tak.
Są coraz doskonalsze programy czy systemy A I, które tworzą muzykę.
Tak.
No więc pojawia się pytanie, czy to może być utwór, jak, jak traktować takie właśnie wytwory, no nie człowieka, tylko właśnie nie wiadomo do końca czego, pewnego algorytmu, tak, zastosowanego przez twórców sztucznej inteligencji, który coś wy, wy, wygenerowywuje.
Mhm. Tak. Kto będzie brał tantiemy?
Kto będzie brał tantiemy, to prawda. No i teraz pojawia się rzeczywiście chociażby taki problem, ale szereg różnych innych problemów, którymi, z którymi y, tak naprawdę nikt, nawet najznakomitsi prawnicy, do końca nie są w stanie sobie poradzić, nie są w stanie udzielić jednoznacznej odpowiedzi.
Jasne.
Ja zresztą śledzę pod kątem prawa autorskiego dyskusję na temat tego właśnie, jak podchodzić do wytworów, czyli tego, co tworzy sztuczna inteligencja, przez pryzmat prawa europejskiego, prawa sztucznej inteligencji, bo ja też zajmuję się bardzo od wielu lat i, i, i w dużym zakresie prawem autorskim jako takim. Więc to jest dla mnie taki naturalny element zainteresowania i też z ciekawością śledzę dyskusję i widzę, jak ta dyskusja ewoluuje.
Mhm.
Widzę, jak jeszcze kilka miesięcy temu na, na różnych spotkaniach czy konferencjach bardzo często pojawiał się pogląd, że systemom sztucznej inteligencji i temu, co stworzyły, nie można przyznawać miana utworu w rozumieniu prawa autorskiego.
Mhm.
Z uwagi na to, że odnosząc się do definicji no, zawartej na przykład w polskiej ustawie o prawie autorskim i prawach pokrewnych, ale i regulacjach europejskich czy, czy w innych krajach, w Stanach Zjednoczonych również podejściu do tego tematu, element ludzki jest bardzo istotny. Znaczy utworem w rozumieniu prawa autorskiego jest, jest, jest nadal, śmiem <laughs> potwierdzić, że jest nadal wytwór człowieka.
Mhm. Mhm.
I to jest ten punkt wyjścia. W związku z tym przez długi początkowy okres w zasadzie bezsprzecznie panował taki pogląd, że to, co stworzyła sztuczna inteligencja, z uwagi na to, że poziom przetworzenia, poziom mm, braku zaangażowania tego czynnika ludzkiego, jakiegokolwiek autora w to, co ta sztuczna inteligencja tworzy, wyklucza możliwość przyjęcia, że mamy do czynienia z wytworem jakiegoś człowieka.
Tak. Tak.
Pojawiały się, czy pojawiają się teorie, pojawiały się pytania, czy sztuczna inteligencja i to, co stworzyła, to nie jest trochę coś będącego narzędziem osób, które stworzyły algorytmy. Jest też taka idea, można by się było zastanawiać na ten temat.
Dokładnie. No bo w końcu jak tak się, może to zbyt daleko posunięta analogia, ale tak naprawdę jeżeli ktoś gra na bębnach albo na trąbce, to tak naprawdę on tego dźwięku sam nie wytwarza, jest jeszcze trąbka, która ten dźwięk wytwarza.
To tak, ale tu akurat to bardzo...
I tutaj algorytm też jest takim narzędziem, instrumentem.
To, to, to lepsze, to ja idę... To, to, to jest ciekawe porównanie, ale idąc w tym kierunku, to może ciekawszym byłoby nawet pytanie i, i porównanie do, do syntezatora.
Aha. O.
Kiedyś to były bardzo modne w latach osiemdziesiątych.
Tak.
Ja pamiętam, muzyka y, popularna nie istniała bez syntezatorów.
Tak.
Teraz zresztą też bardzo często są używane. Więc pojawiłoby się pytanie, czy twórca syntezatora, płyt oprogramowania, tam zresztą nie było szczególnego oprogramowania, czy on może sobie rościć jakieś prawo do tego, co, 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 co słyszymy za, za pośrednictwem tego?
Tak. Tak. Tak, tak, tak.
No jednak nie. Podobnie i trochę też mówi się, czy mówiło się o tym, pod, oceniając i zastanawiając się, czym jest dyskusja o sztucznej inteligencji i jej wpływie i relacji do prawa autorskiego, do dyskusji, którą lata temu prowadzono na temat aparatów fotograficznych, zwłaszcza wyposażonych w systemy korygujące wiele elementów.
Mhm. Mhm. No to ciekawe.
To te same pytania stawiano i podkreślano, że przecież aparat fotograficzny i zdjęcie, które zostaje zrobione, jeżeli nie mówimy o aparacie tym najprostszym, ręcznym, gdzie wszystkie ustawienia są kontrolowane manualnie, tylko mówimy o aparacie, który potrafi sam dobrać ogniskowość, sam ostrość, sam reguluje filtry, światło, cienie.
Mhm. Tak, tak. Filtry.
To są wszystko rzeczy, które się dzieją w jakimś sensie poza, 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 poza mm, możliwościami, poza wpływem osoby, która to zdjęcie robi, fotografika. Oczywiście fotografik im bardziej jest profesjonalny, tym ma większą możliwość, umiejętność i wiedzę, w jaki sposób określonymi funkcjami, w jakim funkcjami sterować i zarządzać. No ale też nie możemy powiedzieć, co potem jak już ta dyskusja przeszła, a, a aparaty upowszechniły się zdecydowanie, nie można było powiedzieć, że nawet zdjęcie zrobione przez osobę, która nie ma przygotowania zawodowego, twórczego i jest po prostu zwykłym użytkownikiem zaawansowanego technologicznie aparatu fotograficznego, że takie zdjęcie nie jest utworem w rozumieniu prawa autorskiego. Jest utworem.
Mhm.
Jest wiele cech, które ta osoba będąca twórcą w tym przypadku trzyma i trzyma to narzędzie, narzuca.
Narzuca. Tak, tak,
To chociażby ujęcie perspektywy, oświetlenie, szereg rzeczy.
tak, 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 tak.
Moglibyśmy o tym rozmawiać. No ale wracając do, do, sztu, do sztucznej inteligencji. Pojawił się rzeczywiście taki, taki pogląd i taka, taka, taka dyskusja, czy czasem osoby, które tworzą algorytmy, no bo sztuczna inteligencja, systemy sztucznej inteligencji, no to są systemy, które, to ciekawe, bardzo duży jest problem ze zdefiniowaniem, czym jest sztuczna inteligencja i nawet w tym rozporządzeniu w A I Akcie, o którym mówiłem przed chwilą, ostatecznie, w wersji ostatecznej nie zdecydowano się na definicję sztucznej inteligencji jako takiej per se, zdefiniowano jedynie, czym jest system sztucznej inteligencji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zwłaszcza dla prawników ten być może wysublimowany podział, no ale jest tym podziałem, tak?
Tak, tak.
Natomiast, natomiast jest problem ze zdefiniowaniem sztucznej inteligencji i, i, tych, i, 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 i tych systemów. Natomiast no niewątpliwie opierają się one na działaniu algorytmów, które ktoś stworzył.
Mhm, mhm, mhm.
Co więcej, to są algorytmy, które oczywiście one się uczą jako same, bo na tym polega umiejętność adaptacji, umiejętność rozwoju, modyfikowania wewnętrznego tych algorytmów, no, sprawia, że one się uczą same jak gdyby, ale też z drugiej strony są osoby, które te algorytmy uczą. Ja pamiętam, w zeszłym roku byłem na takiej konferencji prawniczej, na której wystąpienie miał bardzo ciekawe zresztą jeden z kolegów, który prowadził wtedy grant w oparciu o fundusze bodaj europejskie i on polegał na tworzeniu i ćwiczeniu systemów sztucznej inteligencji pod kątem ich późniejszego zastosowania w orzecznictwie bardziej europej-, bardziej administracyjnym, niemniej orzecznictwie, na poziomie przeprowadzenia postępowań administracyjnych. On uczył, ponieważ miał odpowiednie certyfikaty, te algorytmy, w jaki sposób one w przyszłości mogłyby zacząć działać i funkcjonować, zastępując trochę w pewnej części rolę czy urzędników, czy, czy, czy organów wręcz, które wydają decyzje, decyzje administracyjne.
Mhm, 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 mhm.
Więc to na pewno jest takie pytanie. Ja osobiście jestem daleki, aby przyznawać jakiekolwiek prawa autorskie do wytworów sztucznej inteligencji osobom, które tworzą, czy nawet współpracują, uczą algorytmy.
To co w takiej sytuacji jest?
Natomiast
Zawieszenie.
no i teraz i właśnie chciałem powiedzieć, bo to są rzeczy, które, czy to są y, y, informacje, które pojawiają się, nawet to są <laughs> informacje z, z ostatniego miesiąca, z kilkudziesięciu ostatnich dni, które też są kreowane przez orzeczenia wydawane w różnych krajach.
Zawieszenie. Mhm. O, właśnie.
Jak podchodzą do tego sądy, ale jak też podchodzą do tego specjaliści. I wydaje się, moim zdaniem sensownie, y, że idziemy w kierunku definicji, która nie jest ostra, nie jest jednoznaczna i zawsze będzie wymagała adkazu, czyli w każdej konkretnej sprawie interpretacji ze strony prawników, a mianowicie definicji takiej, że jeżeli wkład człowieka, który pracuje z danym narzędziem albo narzędziami sztucznej inteligencji, bo przecież też tworząc określone utwory czy wytwory, czyli ten output, który wychodzi potem z systemu sztucznej inteligencji, to nie zawsze jest tak, a nawet przy pracy twórczej bardzo często jest tak, że nie mamy osoby, która siada przed na przykład czatem G T P, wpisuje prosty prompt i z tego prostego promptu coś zostaje wygenerowane, czy w zakresie literackim, czy w zakresie graficznym, tylko to jest długotrwała praca, to jest repromptowanie, czyli sytuacja, w której wyniki, które sztuczna inteligencja przedstawia, są elementem kolejnego promptu, który jest znowu przetwarzany.
Tak. Mhm. Jasne.
W takiej, w takiej pracy, w takiej działalności twórcy często wykorzystują różne systemy sztucznej inteligencji i te wyniki inicjalne wprowadzają jako wyniki, jako, jako element wejściowy do kolejnego, innego systemu sztucznej inteligencji.
Mhm.
I wydaje się, że wykluwa się taka, taka defini- takie rozumienie tych wytworów sztucznej inteligencji jako utworów w rozumieniu prawa autorskiego, że o ile możemy powiedzieć, że ten wkład człowieka, który pisze ten prompt, który no, pracuje z tymi systemami sztucznej inteligencji, jest na tyle istotny, możemy mówić, że tak naprawdę to jego wola, jego zamiar i jego pomysł ma tutaj kluczowe znaczenie. Sam system czy systemy sztucznej inteligencji, zwłaszcza generatywnej, są pewnego rodzaju narzędziami, którymi się posługuje.
to możemy mówić o utworze. Nawet takim, który potem ostatecznie jest elementem będącym outputem jakiegoś systemu sztucznej inteligencji.
Mhm, mhm, mhm.
Natomiast w przypadku, jeżeli tych elementów tej pracy, tego, tego, tego nie ma, to utworu nie mamy. To oczywiście dla prawników, ale być może dla osób niekoniecznie zainteresowanych prawem to może być nudne. Dla prawników ciekawa jest ocena też dowodowa. W jaki sposób taki artysta może wykazać, że to jest jego utwór.
I to, i o to chcę zapytać, dlatego że powiem ci tak, to co, i skoryguj mnie, bo to jest sprawa autorskie i, i to, czy kto jest autorem dzieła, to jest jedna rzecz, bardzo istotna. Natomiast to jest narzędzie, dzięki któremu ktoś może wykorzystać mój wizerunek, mój głos i wyemitować Bóg wie co na mój temat, czy w moim imieniu.
Oczywiście.
I wtedy właśnie bardzo potrzebne jest zdefiniowanie, kto jest tego autorem, bo inaczej te... Bo ja nie chcę, żeby ten ktoś był bezkarny.
To prawda, to znaczy to jest zupełnie inny temat. Znaczy myślę, że to jest, nie, nie chcę powiedzieć, że inny, ale jest to temat też ciekawy, odmienny i muszę ci powiedzieć, że też na czasie i to nawet bardzo.
No właśnie.
A zaraz powiem dlaczego. Choć zupełnie, zupełnie z inne, z, myślę, że z powodu, którego się nie domyślasz.
No, no.
Natomiast jedno zaznaczenie. To tu ten problem to nie jest problemem, kto jest autorem utworu, ten, o którym mówiłem problem, tylko czy to jest utwór, czy to nie jest utwór.
Tak. Aha, aha.
Bo o ile kto jest autorem, to jak gdyby jest co innego. Tutaj bardziej jest kwestią, czy to może być przy, przedmiotem prawa autorskiego, podlegać ochronie prawnoautorskiej, czyli na przykład y, grafik, y, tym razem nie wykorzystując y, podstawowych, zwykłych przy, na, narzędzi, a właśnie y, systemy sztucznej inteligencji stworzy jakąś unikatową grafikę, poświęci na to bardzo dużo czasu, bardzo dużo pracy, pracuje z tym promptem bardzo intensywnie i pytanie jest teraz takie, czy na przykład jeżeli taka grafika zostanie wykorzystana w, w, w sposób komercyjny przez inny podmiot, to ten grafik może występować z jakimiś roszczeniami do takiej osoby, w szczególności z roszczeniami na gruncie prawa autorskiego, czy też nie może.
Jasne. Mhm. Mhm.
To, to już ma zasadnicze znaczenie również prawne.
Tak.
To nie jest pytanie, niewątpliwe w tej sprawie jest to, że to jest, jest ta okoliczność, że właśnie ów grafik stworzył to coś. Tylko ponieważ mamy pytanie inne, to znaczy, czy to jest utwór w rozumieniu prawa autorskiego, czy ten grafik może domagać się ochrony. To są ciekawe rzeczy.
Tak.
Natomiast to, o czym powiedziałeś, Grzegorzu, jest ciekawe, bo to wkracza nam w tak zwaną dziedzinę deepfake'ów.
Tak.
Bardzo popularne słowo, bardzo rzeczywiście niebezpieczne, a z którym dużo ludzi słyszało, ale niewiele ludzi obcuje, czy wie, czym to może grozić i na czym to, i na czym to polega.
Tak.
A powiedziałem, dlaczego jest to też temat na czasie. A jest to temat na czasie, bo jest bardzo ściśle powiązany z aktualnymi pracami Polskiego Ministerstwa Sprawiedliwości dotyczącymi prawa spadkowego. I tu zaskoczenie A I, nowe technologie, startupy i prawo spadkowe.
Tak, i spa-
Otóż ministerstwo wedle informacji oficjalnych zresztą pracuje nad zmianami w kodeksie cywilnym i nad wprowadzeniem tak zwanego multimedialnego testamentu.
Ma to polegać na tym, że do polskiego systemu prawnego ma zostać wprowadzony nowy rodzaj testamentu, testamentu, który będzie można nagrać. Każdy będzie mógł sobie nagrać, powiedzieć, jakie są jego ostatnie rozrządzenia, co się stać ma z jego majątkiem po jego śmierci.
Okej.
I takie nagranie ma potem w sądzie służyć dowodowi właśnie na to, że majątek ma być w taki sposób.
Ale robi to u notariusza czy w domu?
Nie, właśnie nie. To, to pytanie, jak to będzie w ogóle, czy świadkowie, czy nie świadkowie.
Okej, okej.
No u notariusza nie, no bo jeżeli już ktoś jest u notariusza, to po prostu podpisuje jak notarialny.
Okej.
No ale możesz w domu, możesz na plaży, możesz w podróży, możesz w szpitalu.
No tak.
Zakładam, że to właśnie miałoby służyć temu, aby ludzie starsi w podeszłym wieku, którzy są ciężko schorowani, żeby im umożliwić w sposób łatwy rozrządzenie swoim majątkiem.
Jasne.
No ale <laughs> idea jakby z, z, z jednego punktu widzenia bardzo szlachetna i, i wydawać by się mogło dobra, ale właśnie z uwagi na gigantyczny i, i, i ogromnie prędki rozwój sztucznej, sztucznej inteligencji i deepfake'ów, które polegają, z, krótko mówiąc, na nakładaniu głosu i lub obrazu innego na rzeczywisty, no może doprowadzić do ogromnych tragedii ludzkich, tak?
Mhm. Mhm. No właśnie. Tak, tak.
Bo przecież deepfake nie jest niczym innym jak sytuacją, w której, obrazując, rozmawiamy sobie my teraz, natomiast ktoś, kto wykorzysta ten nasz wizerunek, głos, może w związku z tym wygenerować dowolny tak naprawdę przekaz obrazu, przekaz dźwięku, czyli audiowizualny, w którym użyje nas <laughs> w dowolny sposób i dla dowolnych, i dla dowolnych celów.
Absolutnie. No właśnie, dlatego o tym powiedziałem.
I będziemy mówili, będziemy mówili wtedy to, co ta osoba chce. Będziemy mówili i znajdowali się w miejscu, w którym ta osoba chce, w okolicznościach, których, których ta osoba chce, również w otoczeniu innych osób być może, które zupełnie, z którymi nigdy nie mieliśmy do czynienia. To jest narzędzie, które jest bardzo niebezpieczne. Ono może służyć do dyskredytacji osób, ale może również służyć do, w takiej szerszej perspektywie, do sterowania pewnymi nawet odruchami społecznymi, zwłaszcza w dobie mediów społecznościowych, w których informacja wrzucona do mediów społecznościowych no, staje się faktem, tak? Jest takie dobre powiedzenie, że wprowadzone do mediów społecznościowych kłamstwo sześć razy okrąży kulę ziemską, zanim pojawi się reakcja, jakakolwiek reakcja prawdy na to.
Tak, tak. Ale wiesz co, to trochę mi przypomina, yy, yy, kończąc już trochę ten temat, bo jeszcze mam jeden temat, który chcę poruszyć, taki ten wyścig zbrojny, bo to jest tak, że te, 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 prawda?
Mhm. Jest to wyścig zbrojeń, jak najbardziej. Jest to wyścig zbrojeń i tutaj musimy sobie powiedzieć, że też ten wyścig zbrojeń y, Jest dostrzegany przez osoby zajmujące się biznesem, przede wszystkim tym biznesem technologicznym.
Mhm.
Wyścig zbrojeń też dlatego, że w świecie nie ma aktualnie regulacji. Ten A I Act jest de facto takim pierwszą, pierwszą próbą na, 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 w całym świecie uregulowania tego zagadnienia.
Dokładnie.
Choć od razu powiem, ludzie zajmujący się biznesem tym związanym z A I, z rozwojem A I, są co do zasady przeciwnikami tych regulacji wprowadzonych, zwłaszcza że akurat te regulacje były wprowadzane głównie w oparciu o wiedzę prawników, filozofów, etyków, a najmniej szczerze mówiąc, jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, jacy specjaliści pracowali przy tym akcie prawnym, praktyków.
Mhm. Tak.
Więc z jednej strony z punktu widzenia biznesu, no to jest wyścig zbrojeń. Kto stworzy większe modele, kto stworzy lepsze modele. Co, co więcej, co jest nawet istotniejsze, kto nakarmi te modele większą ilością danych.
Mhm.
Teraz jest ogromny wyścig zbrojeń polegający na tak zwanym feedingu, czyli karmieniu danymi dostępnymi powszechnie poszczególnych, poszczególnych systemów sztucznej inteligencji, no bo to jest paliwo, w oparciu o które one w ramach algorytmów przetwarzają swoją wiedzę, swoją dane, uczą się, doskonalą się i zapewniają potem coraz lepsze te dane wyjściowe.
Tak.
I to jest na pewno ogromny wyścig zbrojeń i to jest jedna szala. Wracając do prawa autorskiego, drugą szalą są autorzy rzeczywiście, którzy mogą czuć się i czują się zagrożeni z tego powodu, że nie, znaczy niewątpliwie w najbliższym czasie wiele osób działających do tej pory w tak zwanej branży kreatywnej no, straci tak naprawdę pracę. Ich praca nie będzie potrzebna, bo zwłaszcza na tych najprostszych poziomach wszystko, co do tej pory było robione przez ludzi, będzie mogło zostać zastąpione przez sztuczną inteligencję.
Mhm. O ten temat, który chcę jeszcze poruszyć, bo myśmy, powiedziałem, że myśmy się poznali w Krakowie, a poznał nas dokładnie Maciek Zieliński.
Tak jest.
I teraz zdradźmy tę tajemnicę. Ty i Maciek Zieliński jesteście partnerami, oczywiście biznesowymi, żeby była jasność.
Tak jest. Tak jest.
Biznesowymi partnerami i stworzyliście, to zdaje się jest bardziej Maćka pomysł, ty jesteś w zarządzie i, i zawiadujesz, współtworzysz taki projekt, który służy i też dzięki technologii jest możliwy, blockchainowi między innymi, który ma służyć muzykom.
Tak.
Opowiedzmy parę, parę zdań na ten temat, a przy okazji też powiedz, jakie są twoje wi- e, widzenie z punktu widzenia, jakie jest twoje widzenie z punktu widzenia twoich doświadczeń prawnych, tego całego tak zwanego ekosystemu startupowego.
To prawda. Poznaliśmy się dzięki, dzięki Maćkowi i to prawda, Maciek zaprosił mnie rzeczywiście do swojego projektu.
Tak.
Projektu bardzo ciekawego, który, który wymyślił.
Ja jeszcze po, pozwól, mhm. powiem, czy przypomnę, bo Maciek siedział tu na twoim miejscu niedawno, że Maciej Zieliński to jest tak naprawdę światowej sławy kompozytor, który wygrywa konkursy zarówno na warszawskiej jesieni, czyli on tam robi takie plum, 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 ale też pisze muzykę do filmów, pisze muzykę, y, muzykę do reklam, pisze piosenki.
Tak jest. To prawda. To prawda.
Także bardzo młody, wszechstronny, uzdolniony dżentelmen.
Tak, ale co więcej, poza jego karierą stricte muzyczną, kompozytorską, jest to też osoba, która od lat interesuje się nowymi technologiami, która nie tylko interesuje się, ale i zajmuje się, jest między innymi doradcą jednego z amerykańskich startupów zajmujących się właśnie kwestiami muzycznymi, a dokładnie e, e, rozdzielaniem stemów muzycznych, czyli tych warstw muzycznych.
Tak. Tak. Tak jest. Tak, tak.
Więc on łączy w swoim, w swoim świecie i w swoich zainteresowaniach świat muzyki i świat technologii. Stąd pojawił się ten pomysł na stworzenie tego projektu, projektu N F T Go, który też jest startupem i który w założeniu ma zrewolucjonizować rynek muzyczny, a dokładnie rynek związany z jednej strony z, a może przede wszystkim, bo to jest największa innowacyjność tego projektu, z dystrybucją tantiemów, czyli inaczej royalties, czyli dochodów, które twórcy oraz wykonawcy, osoby, którym przysługują tantiemy, czyli wypłacane przez organizacje zarządzania prawami dodatkowe wynagrodzenia z tytułu tego, że utwory są grane, puszczane w streamie, w radiu, w, w telewizji.
Mhm.
Więc ten, ten projekt ma zrewolucjonizować sposób przekazywania i dystrybuowania tych tantiemów, dopuszczając osoby zupełnie prywatne, niezwiązane nawet z biznesem, do możliwości uczestnictwa w tym na zasadzie pewnego rodzaju inwestycji, no ale również projekt, który ma służyć połączeniu fanów z ich idolami i vice versa, idoli z ich fanami, no i, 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 i muzyków szeroko rozumianych z, z biznesem, z inwestorami dla obopólnych, czy trójstronnych, czy wielostronnych korzyści.
Mhm, mhm, mhm.
Jest to rzeczywiście projekt ciekawy, jest to projekt, który jest oparty na technologii blockchain. Nie bez powodu została ta technologia wybrana, bo jest to technologia, która przede wszystkim zapewnia bardzo wysoki, jeżeli nie najwyższy poziom bezpieczeństwa danych w tym momencie.
Tak, tak.
Można powiedzieć, że w aktualnym świecie te dane, które są zapisywane na blockchainie, czyli zdecentralizowanym systemie, są danymi, których nie da się podrobić, więc poziom autentyfikacji jest tutaj ogromny. Jest to też projekt oparty o tak zwane N F T, czyli niewymienialne tokeny, czyli takie nośniki cyfrowe informacji, które właśnie z uwagi na to, że są posadowione na blockchainie, też są niepodrabialnymi.
Tak.
A ich kolejną zaletą, ich zaletą blockchainu jest to, że dzięki tak zwanym smart kontraktom umożliwiają bardzo szybki, łatwy i no, odporny na jakiekolwiek fraudy system wymiany czy informacji, czy nawet środków finansowych Z walut fiat, czyli tak zwanych walut tak jak dolar, euro, jen, funt szterling, na tak zwane kryptowaluty.
Mhm, mhm, mhm. Świetnie się z tobą rozmawia i do tego stopnia świetnie, że nie poruszyliśmy wszystkich tematów, więc
Bo tematy są świetne.
bo tematy są świetne. Ja nawiasem mówiąc, mówię zawsze, że taki ktoś jak ja, kto przeprowadził już setki wywiadów, ma bardzo dobrze, bo cały, cały, cały pitch, żeby wywiad był dobry, to zaprosić dobrego gościa, bo wywiad jest tak dobry, jak gość, którego zapraszasz. Więc państwo ocenicie, czy ten wywiad był dobry, a będzie to ocena pana mecenasa Tomasza. Ja ci bardzo serdecznie dziękuję. Odgrażam się, że to nie jest nasza ostatnia rozmowa, bo w kontekście tak, tych młodych biznesów, otoczenia prawnego, które trzeba poznać, to jest temat, który jeszcze chciałbym kiedyś poruszyć i cię zaprosić. A na razie bardzo dziękuję dziś, za dziś.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Bardzo dziękuję za miłe y, słowa. Mam nadzieję, że ta dyskusja będzie dla widzów ciekawa. I rzeczywiście zgadzam się, że to jest tak naprawdę chyba początek, bo o wielu tematach, a przede wszystkim o kwestii, którą tylko gdzieś zaanonsowałeś, czyli kwestii otoczenia prawnego młodych biznesów i biznesów tech, new-techowych, startupowych, który jest tematem no, niezwykle ważnym, a mam wrażenie, że osoby zakładające startupy, ludzie młodzi, którzy mają bardzo dużo, dobre idee, bardzo dużo czasu temu poświęcają, ale nie mają wiedzy prawnej i mają często problem z dostępem do wiedzy prawnej.
Absolutnie. Tak. Tak, tak.
Jest to temat bardzo ważny, jest to temat, o którym warto rozmawiać i tą, i tą wiedzę jakkolwiek, w jakichkolwiek formach przekazywać.
Więc będziemy rozmawiać. Dziękuję za dziś bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję i zobaczymy się za tydzień, jak zwykle we środę o godzinie siedemnastej.